I siemaneczko wszystkim! Z tej strony Sadkoser. W dzisiejszym odcinku wam, po, wam przedstawię Lay's o smaku gyros. Sprawdzimy dzisiaj, czy one są dobre, czy niedobre. Może będzie taka fajna trąbka w środku. Kto to wie, może nas zaskoczy. Taka trąbeczka. Dobra, zobaczmy, co tu jest ogólnie. Przejdźmy do recenzji. Co tutaj jest? E, Lejsy powstają mm, ze starannie wybranych ziemniaków, e, które kroimy, plastry smażymy w świeżym oleju roślinnym i pysznie przyprawiamy. No to bardzo fajnie. Tylko jak, jak to jest prawda, to ja do Lay's napiszę, że są najlepszymi sprzedawcami chipsów Lay's. Ale nie wiem, nie sprawdzałem jeszcze. No to dobra. E, składniki Lay's są e, powszechnie stosowane w produkcji żywności. To to ja wiem. Chipsy ziemniaczane, karbowane o smaku gyros, składniki. Ziemniaki, oleje roślinne, słonecznikowy, rzepakowy i, i, i tak dalej. I tym podobnych. E, zobaczymy jeszcze. Co tu jeszcze zobaczymy? Hmm. O, patrzcie, właśnie tego szukam. E, chipsy ziemniaczane, karbowane o smaku gyros. E, grafiki stanowią wyłącznie wizualizację e, smaków. Składników produktu szukaj z tyłu e, opakowania. Więc e, producenci też mogą na przykład nas robić, no powiedzmy w chu, wiecie co. Nie będę dokończył, bo ja nie chcę po prostu, żeby mi ten filmik po prostu zablokowali i zawiesili. Więc sprawdzimy jeszcze, czy faktycznie e, dwieście trzydzieści gramów możemy być grubi, jak na przykład moja koleżanka, co ogólnie tak biega, nie wiem jak, nie wiem kto. No. I, czy, i jeszcze jedno zobaczymy. Czy będziemy śmigać od zmierzchu do świtu jak motorówka? Albo jak Ferrari, albo jak Bugatti. Sprawdzimy. No, trąbki nie ma. Zobaczcie, trąbki nie ma. A myślę, że będzie złota trąbka. Dałbym im Nobla za takie coś. Ale dobra, zobaczmy, jak to smakuje. U, patrzcie ogólnie, jaki jest chips. Chips ogólnie jest taki. Patrzcie. Tutaj jest bialutki. Patrzcie, jaki bialutki. Patrzcie tutaj, a porównajcie sobie rzeczywistość. Patrzcie, rzeczywistość, mit. Rzeczywistość, mit. O właśnie, jeszcze tego nie dodali. Gyrosa nie dodali. Gyrosa, ananasa nie dodali. Niedobrze. Niedobrze, nie ma gyrosa. To oni trzeba zadzwonić. Wiecie. Ra- zrobimy taki odcinek, co będziemy dzwonić. A właściwie, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to zrób to teraz. Mamy dziewięćdziesiąt cztery subskrypcje ogólnie, patrzałem. Przed chwilą jest dziewięćdziesiąt cztery subskrypcje. Jeżeli tego nie zrobiłeś, to zasubskrybuj teraz kanał. Tutaj właśnie na tym chipsu jest czerwony przycisk. Jeżeli go taki sam przycisk widzisz sam na, do, na dole, to go uderz z tej pety. Żeby po prostu był tylko szary. No, z grubsza dziękuję. A teraz oceniam. Mm.
Ale dobra. Ja pierdzielę. Nie. Teraz patrzcie, jaką daję ocenę. Patrzcie teraz. dziesięć na dziesięć. dziesięć na dziesięć, kurde, ocena potężna. Złota, jak te chipsy. No i to, że oszukali, ale chipsy za to są jakie dobre. No faktycznie, wysmażone to są brak z pieprzyka. Bardzo dobre. dziesięć na dziesięć. No, to jak nie obejrzeli poprzednich filmów, to was zachęcam do poprzedniego, do poprzednich filmów i do subskrypcji. No, jak będzie sto subskrypcji, pamiętajcie, będzie specjal i to bardzo wielki. No to więc, trzymajcie się do następnego. Elo!